Pamiętacie, jak polscy kulturyści często tłumaczyli się, że nie mogą się podciągać na drążku, ponieważ są za ciężcy? Tutaj macie gościa, który waży 150 kg. Tak dobrze słyszycie, jeszcze raz powtórzę, 150 kg waży ten człowiek i podciąga się na jednej ręce 6 powtórzeń. Kiedy to polscy kulturyści ważą, nie wiem, 110 kg, 120 i tłumaczą się, że oni są za ciężcy i nie mogą podciągać się na drążku, używając dwóch rąk. Ten człowiek używa tylko jednej ręki, waży 150 kg. I teraz bardzo często widzicie kulturystów, jak próbują gdzieś tam w social mediach się tłumaczyć, ja się nie mogę tyle razy podciągać, co taki szczur z siłowni, który waży 80 kg, bo on jest lżejszy. No ale nie biorą pod uwagę to, nie biorą pod uwagę tego, że oni mają większą masę mięśniową. To jeżeli masz większą masę mięśniową, to tak jak w samochodzie masz większy silnik, to powinieneś generować więcej mocy, zgadza się? Ale oni tego nie biorą pod uwagę, bo to są farmazoniarze. Ale ten człowiek bardzo fajnie udowadnia, że nasi polscy kulturyści, tłumacząc się w ten sposób, idiotyczny sposób, że oni są za ciężcy, dlatego nie potrafią podciągać się na drążku, dlatego ta masa mięśniowa im przeszkadza, oni są po prostu tak, tak dużo ważą, że przyciąganie ziemskie jest dla nich zbyt wielkie. To tutaj macie potwierdzenie, że to są głupoty, co oni opowiadają. Zobaczcie, przepięknie, ja ten film mogę oglądać 100 razy, nawet nie wiem, czy już go nie obejrzałem z 50 razy. To jest coś pięknego, no. Ten gościu pokazuje, jak to powinno wyglądać. On pokazuje, jaką siłę powinna generować masa mięśniowa. Większa masa mięśniowa, generujesz więcej siły. A dlaczego polscy kulturyści nie potrafią podciągać się na drążku? Ponieważ ta ich masa mięśniowa nie ma siły, tam nie ma żadnej siły. Po drugie, oni w ogóle nie trenują tego ćwiczenia i nawet nie wiedzą, jak poprawnie wykonać podciąganie na drążku. Dlatego też nie potrafią podciągać się na drążku. Ale tutaj macie przykład człowieka, który nam pokazuje, że te wszystkie głupoty, które pojawiały się i jeszcze się pojawiają, mimo tego, że ja cały czas o tym mówię, że polscy kulturyści opowiadają głupoty, tak, z tą wagą i podciąganiem na drążku, że są za ciężcy. To jeszcze gdzieś tam się to pojawia w social mediach. Ale tutaj ten człowiek ich zaorał doszczętnie. Doszczętnie ich zniszczył. Powiem wam, że ja się nie potrafię podciągnąć ani razu na jednej ręce. Obecnie. Kiedyś się podciągałem raz na jednej ręce, ale ten człowiek to po prostu wyprawia tu rzeczy niesamowite. I o to właśnie chodzi. Siła jest w tej masie mięśniowej. Brawo, wielkie brawa dla tego gościa.